Trenerze, jesteśmy już w Aalborgu. Ja na początek, na początek chciałem spytać, jak minęły te ostatnie tygodnie, kiedy zespół nie grał, musiał trenować. W jaki, w jaki sposób właśnie minęły dla drużyny te ostatnie dni i ostatnie treningi przed wyjazdem do Aalborga?
No na pewno musieliśmy trochę zregenerować siły, bo ten, ten ostatni miesiąc był bardzo intensywny, tam graliśmy praktycznie co drugi dzień, więc, więc na pewno mieliśmy parę dni wolnego, potem zaczęliśmy się przygotowywać, można powiedzieć, nie tylko na ten, na ten turniej, no ale jest on jakoś tam po kolei, że, że po prostu spędziliśmy dobrze ten czas i ja myślę, że jesteśmy dobrze przygotowani, tak.
Dzisiejszy dzień specyficzny, bo drużyna spędziła dużo czasu w takiej kilkuetapowej podróży, więc jak będzie wyglądał ten, ten dzień, ten jeden tuż przed turniejem, bo na pewno wyjeżdżają chłopaki na lód, ale jak to będzie wyglądało dla nich pod kątem przygotowania już na kolejne trzy dni turniejowe?
No na pewno jest to długi dzień, tak, bo mieliśmy tam bardzo tak wcześnie ten, ten pierwszy samolot, no ale ja myślę, że teraz mamy okazję tutaj się zapoznać z tym lodem, z tym lodowiskiem, bo nie mieliśmy tutaj okazji jeszcze występować, więc dzisiaj mamy trening i, i przygotowujemy się już po prostu pod kątem następnego spotkania, czyli tego pierwszego spotkania z, z, z Rumunami.
Analizując rywali, jakiego turnieju się trener spodziewa?
No ja myślę, że będzie to wyrównany turniej, bo wszystkie te drużyny jakieś tam mają aspiracje do, do, do awansu. No, no wiemy, że, że, że my chcemy też być wśród nich, no i na pewno będziemy wszystko, wszystko będziemy chcieli zrobić, żeby, żeby do, do tej następnej rundy awansować. No ale tak jak powiedziałem, no, że, że wszystkie te, te cztery drużyny jakieś tam mają aspiracje, żeby, żeby przejść dalej, no ale, ale nie przyjechaliśmy tutaj na wycieczkę, więc, więc na pewno wiemy, że nasi kibice na pewno nas będą tutaj bardzo, bardzo dobrze wspomagać, więc chcielibyśmy, chcielibyśmy im dać jeszcze jedną szansę na tą następną rundę.
No właśnie, kibice już rok temu pokazali, na co ich stać. Również G K S Katowice, gdy wygrał, gdy awansował w turnieju w Cortina d'Ampezzo. Te doświadczenie z zeszłego roku chyba też bardzo cenne dla, dla naszej drużyny.
No na pewno, ja myślę, że <laughs> dla drużyny i też dla naszych kibiców, tak, bo było to, można powiedzieć, fajne widowisko z obydwu stron. My staraliśmy się jak najlepiej tam wypaść w tych, w tych ostatnich turniejach. No, przede wszystkim Cortina to było coś wspaniałego, tak, gdzieś tam ten turniej wyszedł nam naprawdę dobrze, no ale to już jest, to już jest historia. No teraz koncentrujemy się na tym jutrzejszym pierwszym meczu, no i ja myślę, że i tak jak powiedziałem, że wszystkie drużyny chcą awansować, no ale mi się wydaje, że my należymy też do nich, no i zrobimy wszystko, żeby, żeby ten cel, cel się spełnił.
Wspomniał o tym trener, ale to trzeba podkreślić, bo Tak samo jak było rok temu. Gdy kibice są na trybunach, to, to jest taki dodatkowy bodziec dla całej drużyny. To jest coś, co też pomaga czasami przetrwać trudniejsze momenty, więc na to możemy w Danii liczyć na pewno.
No na pewno ja osobiście już, już paru kibiców spotkałem gdzieś tam, gdzieś tam na mieście i już mi opowiedzieli, kiedy oni tam wyjeżdżają i tak dalej. Na pewno, na pewno i tu będzie spora grupa, też bardzo nam, nam pomagają w tych właśnie ciężkich momentach, ale, ale ja myślę, widząc, widząc chłopaków, widzę, że są, że są pozytywnie nastawieni na ten turniej, bo jest to coś innego, tak? Gdzieś mieliśmy bardzo dużo meczy ligowych, teraz trochę, trochę przerwy, no i mentalnie na pewno jesteśmy gotowi na to, żeby tutaj podjąć walkę.